Jaka to nalewka?
Hej, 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 dzień dobry, cześć, witam wszystkich! Witam oczywiście w teleturnieju Jaka to nalewka! Przywitajmy gorąco naszych dzisiejszych zawodników!
Cześć, nazywam się Michał, jestem górnikiem ze Świnoujścia, zajmuję się amatorską garmażerką, a moje hobby to wypas owiec!
Brawa, brawa dla Michała!
Wow!
Przywitajmy również gorąco naszego drugiego zawodnika!
Jestem Robocopem z Poznania.
Brawo! Dziękuję, dziękuję, dziękuję!
Czy mógłbym kogoś pozdrowić?
Eee, oczywiście!
Pozdrawiam wszystkie Robocopy z Poznania.
My również pozdrawiamy wszystkie Robocopy z Poznania i okolic! <laughs> A teraz przywitajmy nasz zespół Pet Shop Boys! Brawa! Hej, witamy w pierwszej kolejce. Na początku przypomnę pokrótce zasady w niej panujące. Nasi zawodnicy wybierają kategorie spośród następujących: trzoda parzystokopytna, muszkieterowie oraz prosto z poligonu. I na ich podstawie próbują zgadnąć nazwę trunku, który przed chwilą wypili. Pierwszy kategorię wybiera Michał.
Wybieram kategorię prosto z poligonu!
Ha, brawa! Robocopie, po ilu łykach zgadniesz, co to za napój?
Po trzech.
Po dwóch!
Po jednym.
Brawa! Brawa dla twardziela! Proszę, oto napój!
Karabin.
Ha! Niestety, nie zgadł, czas na Michała!
Przejmuję to wino. Mm. Wiedziałem, to musi być granat z zieloną nalepką.
Ha! Zobaczmy, czy Michał się nie pomylił! Jest! Proszę państwa! Michał zdobył swoje pierwsze punkty! To rzeczywiście był granat! Ha! Teraz kategorię wybiera Robocop!
Trzoda parzystokopytna.
Hmm, Michale, Michale, po ilu łykach zgadniesz?
Ha! Da, zobacz.
Co to za napój?
Koleś ma pecha, ponieważ kiedyś zajmowałem się intensywnie kaskaderskim wypasem owiec, więc na pewno po jednym.
Hmm, zobaczmy, czy jest na tyle dobry. Oto napój dla ciebie. Eee, nie za dużo.
Mm.
Hmm, to może być byk?
Prawie, prawie, bardziej takie tyci, tyci, tyci.
Eee, byczusiu?
No, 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 no.
Byczek!
Zobaczmy, czy to byczek? Tak! To rzeczywiście byczek! Brawa dla Michała, zdobywa swoje kolejne punkty! A teraz zobaczmy, jak piją prawdziwi zawodowcy! Ha! Została ostatnia kategoria! Muszkieterowie! Ha, ha! Robokopie, po ilu łykach zgadniesz, co to za napój?
Po dwóch.
Michale?
Ue, ja zgadłem po jednym, bo jak byłem mały, to bardzo lubiłem Sienkiewicza.
Proszę, twardzielu! He?
Atos.
Nie! Robokopie, twoja kolej!
Portos.
Nie! Ha, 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 ha! Ha! To Aramis! Cieniasek! Tym samym kończymy naszą kolejkę. Michał zdobył dwa punkty i przechodzi do finału! A Robocop, niestety dziękujemy Ci bardzo za uczestnictwo w naszym programie i oczywiście dla Ciebie żubrzyk! Hej, witamy w rundzie finałowej. Runda finałowa polega na tym, iż nasz zawodnik musi odgadnąć, co za nalewki wypił nasz zespół. Ma na to trzydzieści sekund, zanim Mietek się nie zeżyga. Uwaga, czas start!
Jedynka! Eee, nie wiem, dwójka. Jedynka. Eee, piłem to, nie, nie wiem, coś, by, nie, nie byk, e, dwójka. Eee, Wegierów.
Tak, brawa, jeszcze jeden!
O, Boże, kurde, wiśnia, nie, cherry, nie, Węgrzy.
Ha! Czas się skończył! Niestety Mietek się zeżygał! Cysterna spirytusu wciąż jest do wygrania! Może następnym razem się uda! Do zobaczenia w następnym programie! Kocham was! Dziękuję! Cześć!
Jest!
Domowe przedszkole, ja wszystko to dole. Pojadę do sklepu i kupię dwa jabole.
Usiądę na ławce w parku z kumplem mym. Łykniemy po bełcie, a później będzie dym. Łykniemy po bełcie, a później będzie dym.
Ej, niestety, Mietek się zarzekał, czas się skończył! Haha! Butelka! Kurwa, jaka butelka?